Siemaneczko, witam Was w kolejnym odcinku na kanale JakSiePa3. Dzisiaj po dosyć długiej przerwie wracam do tematu bieżni. Oczywiście po wysłaniu reklamacji dostałem odpowiedź w ciągu 2 tygodni. Bieżnia została w czasie regulaminowym zwrócona. Dostałem informację o naprawie mocowania silnika. Z przyczyn osobistych nie mogłem nagrać tego filmiku wcześniej. Miałem zresztą dłuższą przerwę na YouTube, jak większość z Was to pewnie zauważyła. No a tymczasem tutaj jest bieżnia, która w takim stanie do mnie przyszła i przez te kilka miesięcy leżała i czekała na ten moment, kiedy otworzę i sprawdzę, czy na pewno jest wszystko ok, tak żebyśmy wszystko widzieli, żeby nie było jakichś nieporozumień, jakby coś znowu było nie tak. Także w tym momencie będzie rozpakowanie, włączenie bieżni i przetestowanie po serwisie reklamacyjnym, czy wszystko już jest ok, czy serwis naprawił bieżnię tak, jak powinien. Za chwilę się przekonamy. Także zaczynamy. Dobra, moi drodzy, czas otworzyć, rozpakować. Zaczynamy. Prąd włączony. Bieżnia się, widzę, uruchamia. No i zaraz będziemy testować. Na sucho, czyli bez mojej ingerencji. Na maksa od razu. Jest ok, jest ok, na pewno dźwięk jest normalny. Zmniejszamy i teraz wchodzę na nią. Przy takiej prędkości. I zwiększymy sobie prędkość. Teraz jest ok, póki co. Nie słyszę żadnego dźwięku. Pobiegniemy. To nie jest bieg, taki lekki truchcik. Nie, jest ok. Wszystko jest ok. Także myślę, że nie mam tutaj nic do zarzucenia serwisowi. Zrobił robotę i tyle.
Także moim zdaniem wszystko jest ok. Oczywiście, jeżeli ktoś by był zainteresowany kupnem tej bieżni do chodzenia, to możecie się odezwać w komentarzu, dlatego że ja jej nie będę używał. Zacząłem teraz trochę biegać, marszo biegać i zdecydowanie jest to lepszy pomysł dla mnie na świeżym powietrzu niż chodzenie w domu na bieżni. Także gdyby ktoś był zainteresowany zakupem tej bieżni, proszę o kontakt w komentarzu pod filmem. Odezwę się i ustalimy szczegóły. Bieżnia jest oczywiście jeszcze na gwarancji, w razie czego póki co jest sprawna po serwisie, więc zapraszam, jeżeli ktoś chętny jest, zostawić komentarz, odezwę się. Pewnie też ją wystawię na OLX-a. I to tyle w tym odcinku.